Pięć rzeczy, które kobiety naprawdę zauważają w mężczyznach. Po pierwsze, jak stoisz i mówisz. Stań prosto, bądź pewny siebie i używaj otwartego języka ciała. Patrz ludziom w oczy i uśmiechaj się. To sprawia, że wyglądasz przyjaźnie. Komunikacja to nie tylko słowa, to także sposób, w jaki się zachowujesz. Po drugie, dbaj o swoje dłonie. Dbaj o paznokcie i czyste dłonie. Kobiety zauważają ten mały, ale ważny szczegół. Po trzecie, jak pachniesz? Ładny zapach zapada w pamięć. Znajdź zapach, który lubisz i używaj go. Pozostawia on trwałe wrażenie. Po czwarte, jak się komunikujesz? Mów pewnie, bądź interesujący i unikaj niezręcznej ciszy. Po piąte, poczucie humoru. Bycie wyluzowanym i zabawnym pomaga nawiązać kontakt z innymi. Pamiętaj, że nie chodzi tylko o wygląd. Po szóste, ważne jest to, jak się zachowujesz i prezentujesz. Pewność siebie i bycie sobą to podstawa. Zostaw lajka, wspieraj kanał, to pomaga nam się rozwijać.